iRobot Roomba to bez wątpienia najpopularniejsza na świecie marka robotów sprzątających. Do sprzedaży trafił właśnie najnowszy model oferujący jeszcze więcej zaawansowanych funkcji. Sprawdziłem go dokładnie pod każdym możliwym kątem. Koniecznie sprawdźcie, co potrafi Roomba Combo dziesięć Max i przekonajcie się, czy warto go kupić. Zapraszam. Na swoim kanale przetestowałem już około setki robotów sprzątających różnych marek. Najnowsze modele poszczególnych producentów idą w kierunku jeszcze większej autonomii w zakresie zarówno odkurzania, jak i mopowania podłóg. Nie inaczej jest w przypadku popularnej Roomby. Roomba Combo dziesięć Max oferuje w zestawie nie tylko robota, ale i wielofunkcyjną stację, która pozwoli zaoszczędzić nam jeszcze więcej czasu. Oglądajcie recenzję do końca, aby przekonać się, że tych funkcji jest już naprawdę sporo. Na początku sprawdźmy, co dostajemy w zestawie. Poza pudłem z robotem i akcesoriami, ze środka wyjmujemy naprawdę dużą stację Auto Wash. Waży ponad dziesięć kilogramów i ma prawie czterdzieści pięć centymetrów wysokości. Do stacji dołączona jest osobna rampa, która ułatwi najazd robotowi. W tym miejscu moja modelka chciała przypomnieć Wam o lajkach i subskrypcji kanału. Za każdego lajka obiecuję dać jej coś dobrego. Z góry dziękujemy. W wewnętrznym pudle znajdujemy oczywiście robota sprzątającego, któremu zaraz przyjrzymy się bliżej. Następnie wyjmujemy instrukcję obsługi wraz z informacją o gwarancji. W tym miejscu warto podkreślić, że fachowy i rzetelny serwis gwarancyjny to od lat jedna z głównych domen iRobota. Następnie wyjmujemy kilka akcesoriów do stacji. To jest wałek, który należy zamontować wewnątrz stacji AutoWash. Jest też oczywiście kabel zasilania do stacji oraz zapasowy worek na brud Allergen Lock. Drugi jest już zamontowany w stacji. Mamy też zapasową szczotkę boczną do robota, zapasowy filtr powietrza oraz zapasową nakładkę mopującą. Tak prezentuje się całość zestawu. Dodatkowe akcesoria zapasowe, jak również płyn do mopowania, można oczywiście dokupić osobno. Linki do ofert znajdziecie pod filmem. Przyjrzyjmy się teraz z bliska budowie robota. Jego średnica to niecałe trzydzieści cztery centymetry, a wysokość to niecałe dziewięć centymetrów. Na górnej pokrywie znajduje się jeden przycisk fizyczny, którym możemy między innymi włączyć i wyłączyć robota. Przycisk ten to także pierścień świetlny, który będzie emitował różne komunikaty informujące o trybie pracy. Na górze umieszczona jest także nakładka mopująca, która automatycznie wysuwa się pod robota w trakcie mopowania.
Szmatkę z mikrofibry możemy łatwo wyjąć i wymienić bądź uprać. W tym jednak wypadku nie musimy cały czas pamiętać o praniu, bo będzie za nas robiła to stacja AutoWash. Warto też wspomnieć, że robot wyposażony jest w czujkę wykrywającą, czy ma zamontowaną nakładkę mopującą. Bez niej będzie możliwe tylko odkurzanie bez mopowania. Z przodu mamy oczywiście zderzak, a na jego środku ukryta jest niewielka kamera, która służy urządzeniu do rozpoznawania przeszkód. W dalszej części recenzji przekonacie się, jak to działa w praktyce. Po bokach zderzaka mamy jeszcze sensory ścian. Zerknijmy teraz pod spód. Tutaj mamy jeszcze więcej sensorów, w tym czujniki wysokości, dzięki którym robot unika upadku ze schodów. W lewym górnym rogu widzimy szczotkę boczną do sprzątania w kątach. To są natomiast styki ładowania. Pomiędzy nimi mamy koło obrotowe, a tuż obok czujnik monitorowania podłogi, jak również czujnik typu podłogi. Napęd zapewniają dwa duże koła, pomiędzy którymi mamy dwie szczotki główne. Znany już od wielu lat system przeciwbieżnych szczotek głównych, jakie stosuje iRobot, jest jedną z największych zalet tych robotów. System ten znacząco zwiększa skuteczność, z jaką robot wciąga zabrudzenia, a ponadto budowa tych szczotek ogranicza ryzyko zaplątywania się włosów i sierści. Przede wszystkim są też znacznie łatwiejsze w czyszczeniu niż szczotki z włosia stosowane w niektórych robotach innych marek. Ten ostatni widoczny zielony element to natomiast port, którym odprowadzane są zanieczyszczenia zebrane w pojemniku do zewnętrznej stacji AutoWash. Zerknijmy zatem na pojemnik. Pomieści trzysta trzynaście mililitrów zanieczyszczeń. Może nie jest to zbyt wiele, ale nie ma to większego znaczenia, bo będzie przecież na bieżąco opróżniany przez dołączoną do zestawu stację. W razie potrzeby możemy go jednak łatwo opróżnić ręcznie. Pojemnik ma jeszcze jedną dodatkową komorę, w której mieści się woda do mopowania. Zmieści się jej tutaj dwieście dziesięć mililitrów, ale również w tym przypadku pojemność w niczym nas nie ogranicza, bo woda może być tutaj uzupełniana nie tylko ręcznie, ale i z poziomu stacji. Na zbiorniku umieszczony jest także niewielki filtr zapewniający czystość powietrza w trakcie pracy robota. Spójrzmy teraz na stację. Jest to chyba największa stacja tego typu w ofercie iRobota, ale to dlatego, że oferuje też najwięcej funkcji. Wewnątrz mamy szufladę z workiem na brud, który w teorii wystarczy nawet na sześćdziesiąt dni sprzątania. Ten czas oczywiście zależy już od tego, jak intensywnie będziemy odkurzać i ile mamy brudu, a zwłaszcza sierści na podłogach. Wyżej umieszczone są natomiast dwa zbiorniki. Jak widzicie, wszystko jest tutaj bardzo dobrze zabezpieczone na czas transportu. Lewy pojemnik na czystą wodę pomieści aż trzy litry wody. Możemy tutaj dodać też specjalny płyn do podłóg, ale w tym wypadku musimy się upewnić, czy płyn ten nadaje się do tego typu sprzętu. iRobot ma taki płyn w swojej ofercie. Brudna woda gromadzona jest natomiast w czarnym pojemniku o pojemności dwa i pół litra. Pojemnik ten należy regularnie opróżniać, aby uniknąć nieprzyjemnych zapachów.
Od góry stacji widzimy kilka LEDowych wskaźników informujących nas między innymi czy zbiorniki są prawidłowo zamontowane. Przed pierwszym użyciem stacji musimy jeszcze zamontować specjalny gumowy wałek, którym stacja będzie myć mopa. Jest to nowa funkcja, która pojawiła się dopiero w tym modelu i która w głównej mierze odróżnia Roombę Combo dziesięć Max od poprzedników. Robot, wracając do stacji, będzie już nie tylko automatycznie opróżniał zbiornik z zabrudzeniami. Stacja uzupełni także wodę do mopowania oraz umyje i wysuszy mopa. W nieco innym niż zwykle miejscu znajdują się także styki ładowania. Dzięki temu styki te pozostaną suche nawet w trakcie mycia mopa. Wybierając wymarzonego robota sprzątającego, koniecznie zwróćcie uwagę na estetykę i praktyczność stacji ładowania. Takie rzeczy jak wiszące kable potrafią znacznie popsuć wygląd wnętrza. Tutaj producent wziął to pod uwagę i nadmiar kabla możemy sprytnie schować, a kabel wypuścić z jednej lub drugiej strony. Przed pierwszym użyciem robota warto postawić do ładowania na mniej więcej trzy godziny. Później robot będzie oczywiście sam się ładował, a bateria o pojemności cztery tysiące dwieście miliamperogodzin jest na tyle pojemna, że spokojnie wystarczy do posprzątania nawet bardzo dużego mieszkania. W międzyczasie możemy zainstalować aplikację na smartfony, która posłuży nam do sterowania robotem. Bez niej możemy włączyć i wyłączyć sprzątanie przyciskiem na robocie, ale sprzęt ma tyle zaawansowanych funkcji, że sens ma tutaj tylko sterowanie z poziomu aplikacji. Aplikację iRobota miałem okazję przetestować przy okazji wielu poprzednich modeli i muszę powiedzieć, że jest jedną z najlepiej dopracowanych na rynku. Przede wszystkim wszystko jest tutaj ładnie wytłumaczone w języku polskim. Już od początku procesu parowania robota z naszym kontem i domowym internetem jesteśmy prowadzeni za rękę krok po kroku. Nawet średnio biegła w elektronice osoba powinna sobie łatwo poradzić z obsługą urządzenia. A nawet jak coś jest niejasne, to znajdziecie w aplikacji wyjaśnienia. Na starcie najważniejsze będzie stworzenie dokładnej mapy waszego domu. Roomba poprosi o to już na początku. Co ciekawe, jeżeli mieliście inną Roombę z mapowaniem, to możecie ściągnąć mapę zapisaną przez starszego robota. Jeżeli jednak jest to wasz pierwszy robot tego typu, musicie poświęcić trochę czasu na mapowanie. Robot po starcie ruszy zwiedzać wasze mieszkanie. Nie przejmujcie się tylko sposobem, w jaki będzie to robił. W aplikacji zobaczycie, że trwa mapowanie i tego procesu nie należy przerywać. W przeciwnym razie robot nie stworzy pełnej mapy. Musicie tylko pamiętać, że mapowanie nie polega tutaj na sprzątaniu, a dosłownie na zwiedzaniu waszego domu. Robot będzie jeździł nieco chaotycznie od pokoju do pokoju, chcąc poznać otoczenie. Przy mapowaniu będzie też intensywnie badał wszystkie ściany zderzakiem.
Przy okazji możecie też zobaczyć, że robot nie ma problemów z wjeżdżaniem pod firanki. Jest to częsty problem w konkurencyjnych robotach wyposażonych w laserowy system skanowania, który takie firanki traktuje jak ściany i pomija te miejsca. Minusem braku skanera w Roombie jest natomiast to, że musi dokładnie analizować ściany zderzakiem. Nie musicie się nadmiernie przejmować, że robot spadnie ze schodów. Roomba ma specjalne sensory wykrywające spadek. Sensory te mogą się jednak z czasem zabrudzić, więc dla świętego spokoju i tak warto zapisać w tym miejscu na mapie strefę zakazaną, do czego jeszcze dojdziemy. W aplikacji niestety nie mamy podglądu tworzonej mapy w czasie rzeczywistym, natomiast mamy informację o trwającym mapowaniu. Te potrafi potrwać nawet kilkadziesiąt minut, ale z reguły będziemy robić to tylko raz. Po skończonej pracy robot sam wróci się naładować, a w aplikacji pojawi się piękna mapa naszego domu. Robot nie tylko sam zrobi wstępny podział na pokoje, ale i ponazywa je automatycznie. Zarówno podział na pokoje, jak i ich nazwy możemy później sami dowolnie pozmieniać. Na mapę możemy też ponanosić specjalne strefy. Do wyboru mamy tutaj trzy rodzaje stref. Miejsca, do których robot ma nigdy nie wjeżdżać, miejsca, które ma omijać w trakcie mopowania oraz specjalne strefy, które będziemy chcieli sprzątać osobno. Najczęściej będą to miejsca, które się często brudzą i nie pokrywają się z granicami całych pokojów. Mając zapisaną mapę, możemy wysłać robota do sprzątania konkretnych miejsc. Co więcej, możemy różne miejsca w naszym mieszkaniu sprzątać w różny sposób, czyli na przykład z większą lub mniejszą mocą, czy też z użyciem mopa lub bez. Do wyboru mamy tutaj osobne mopowanie, mopowanie z odkurzaniem lub samo odkurzanie. Możemy też zautomatyzować w pełni sprzątanie, ustawiając harmonogram, według którego robot będzie się sam uruchamiał o określonej porze i sprzątał wskazane przez nas wcześniej pomieszczenia. Aplikacja daje nam naprawdę dużo możliwości w zakresie indywidualizacji sposobu korzystania z robota. Kończąc temat oprogramowania, jeszcze jedna ważna informacja dla osób posiadających domy piętrowe. W aplikacji możemy zapisać nawet dziesięć map, osobno na każde piętro. Przejdźmy teraz do omówienia skuteczności sprzątania tego urządzenia. Przetestowałem już kilka modeli Roomby i za każdym razem dochodziłem do jednego wniosku. Odkurza rewelacyjnie i to niezależnie od modelu. Oczywiście najnowsze sprzęty są pod tym względem jeszcze lepsze i nie inaczej jest w przypadku Roomby Combo dziesięć Max. Moc ssąca jest tutaj o sto procent większa od popularnych robotów z serii i.
Parametry to jedno, a najważniejsza jest praktyka, którą możecie ocenić sami na nagraniach. Te mówią same za siebie, ale pamiętajcie też, że sekret robotów sprzątających nie tkwi w jednorazowym posprzątaniu podłogi, ale w regularnej i częstej jeździe. Najlepiej bez naszego udziału. Pojedynczy przejazd w przypadku każdego robota tego typu potrafi pozostawić po sobie jakieś drobinki, ale każda kolejna jazda sprawia, że będzie ich coraz mniej. Jak widzicie na nagraniach, robot potrafi jeździć raz równolegle, a raz prostopadle. Najazd na te same miejsce pod innym kątem zawsze zwiększa ostateczną skuteczność sprzątania. Robot posiada ponadto funkcję Dirt Detect, czyli wykrywa miejsca szczególnie brudne i potrafi się na nich skupiać, jeżdżąc do przodu i do tyłu. Do wyboru mamy trzy poziomy mocy ssącej, ale muszę Wam powiedzieć, że nie dostrzegłem wielkiej różnicy w skuteczności. Nawet w najniższym trybie robot radzi sobie bardzo dobrze. Mamy tutaj także funkcję zwiększania mocy ssącej na dywanach. Pozwoliłem sobie nawet na rozsypanie kawy na jasnym dywanie, abyście jeszcze lepiej zobaczyli ogromną siłę ssącą tego sprzętu. W tym wypadku potrzebnych będzie więcej przejazdów, ale również tym razem robot sobie poradził. Jeżeli dobrze przyjrzycie się dywanowi, to zobaczycie, że po przejeździe robota na dywanie pojawiają się kłaki z sierści. Robot ich nie zgubił, lecz dosłownie wyciągnął z włosia dywanu mocno ubitą sierść mojego owczarka. Jeżeli macie w domu psy, to jest to sprzęt dla Was. Z sierścią radzi sobie rewelacyjnie. Przede wszystkim odkurzana sierść nie blokuje szczotek głównych robota. Jeżeli macie w domu zwierzęta, to docenicie też kolejną funkcję tego sprzętu, czyli mopowanie. Najpierw popatrzcie uważnie na robota.
Po uruchomieniu mopowania robot wysuwa umieszczoną początkowo na górnej pokrywie nakładkę mopującą, a następnie przesuwa ją na podłogę. Mop w tym momencie zaczyna być też nawilżany wodą znajdującą się w pojemniku robota. Roomba póki co jako jedyna na rynku oferuje w pełni chowanego mopa. Inne roboty często tylko nieco unoszą mopy nad podłogę. Tutaj szmatka po skończonym mopowaniu jest chowana kompletnie i nie ma styku z podłogą, a przede wszystkim z dywanem. W aplikacji możemy ponadto włączyć tryb Smart Scrub, w którym robot będzie jeździł do przodu i do tyłu i dokładniej szorował podłogę. Jeżeli mówimy o samej skuteczności takiego mopowania, to musimy pamiętać, że nie jest to mopowanie mające na celu zbieranie z podłogi rozlanych płynów czy też mocno zaschniętych plam. Mop ma tutaj przede wszystkim działać wspomagająco proces samego odkurzania. Niemniej jednak przy regularnym mopowaniu podłogi będą nieporównywalnie czystsze. Tutaj możecie zobaczyć, jak robot poradził sobie z dosyć mocno już zaschniętymi plamami w mojej kuchni. O ile pierwszy przejazd często daje niewiele, to po jakimś czasie większość plam zniknęła, a podłoga stała się znacznie jaśniejsza. Jeżeli tylko macie dużo twardych podłóg w domu, to nie ma wątpliwości, że docenicie tę funkcję. U mnie robot sprząta głównie po psie i sprawdza się rewelacyjnie w walce ze śladami po łapkach. Ilość używanej przy mopowaniu wody możemy regulować, więc robot sprawdzi się nie tylko na płytkach, ale i bardziej wrażliwych na wilgoć podłogach. Co najważniejsze, w przypadku wyboru tego modelu, to że po skończonym mopowaniu robot sam wróci uzupełnić pojemnik z wodą, jak również umyje mopa. Mycie mopa możemy także uruchomić ręcznie w dowolnym momencie. Jak wygląda to w praktyce? Sami zobaczcie. Robot będzie jeździł w stacji do przodu i do tyłu. W tym samym czasie w stacji pracuje specjalny gumowy wałek szorujący szmatkę mopa. Musimy tylko pamiętać, aby w stacji była wystarczająca ilość czystej wody. Na koniec mop się unosi, a stacja zaczyna go suszyć. Suszenie trwa tutaj około czterech godzin.
W kontekście mopa muszę zwrócić uwagę na pewną bardzo ważną funkcję. Otóż robot ten z racji posiadanego sensora dywanów potrafi dopasować sposób pracy do sprzątanej powierzchni. W praktyce potrafi odkurzyć dywan z podniesionym mopem, a następnie pozostałą powierzchnię odkurzyć już z mopowaniem. I to bez jakiejkolwiek ingerencji z naszej strony. Jak widzicie na nagraniu, robot czasami musi się chwilę zastanowić przed następnym krokiem, ale z tego co zauważyłem, to potrafi bezbłędnie ocenić, gdzie jest dywan, a gdzie jest twarda podłoga. To jednak nie koniec inteligentnych funkcji tego urządzenia. Miłośnicy rozwiązań typu Smart Home niewątpliwie docenią możliwość obsługi głosowej z wykorzystaniem popularnych asystentów głosowych.
Roomba Combo, sprzątaj stół obiadowy.
Robota możemy nie tylko uruchomić lub zatrzymać w ten sposób, ale nawet wysłać do sprzątania konkretnego miejsca na mapie. Robot współpracuje zarówno z asystentem Google'a, jak i Alexą i Siri. Kolejne inteligentne rozwiązania zastosowane w tym robocie związane są z kamerą z przodu urządzenia. Również w tym wypadku docenią je opiekunowie zwierząt. Od razu w imieniu mojej modelki dementuję, że ta kupa to nie jest jej dzieło. Niemniej jednak, gdyby coś takiego postanowiła mi zostawić na środku pokoju, to jest duża szansa, że robot zidentyfikuje i ominie taką niespodziankę. W tym wypadku Roomba zrobiła to nawet z przesadną ostrożnością i ominęła przeszkodę z dużym dystansem. Robot ten potrafi rozpoznawać już ponad osiemdziesiąt różnych obiektów, które powinien omijać. Są to na przykład różnego rodzaju przewody, które często zdarzają się na podłogach, a których pociągnięcie może spowodować duże straty. Skuteczność w omijaniu w dużej mierze zależy tutaj od wielkości kształtu obiektu, ale funkcja ta jest stale rozwijana i ulepszana. Po skończonym sprzątaniu możemy za każdym razem zobaczyć, jakie przeszkody zidentyfikował robot i podpowiedzieć mu, jak ma się zachować w takiej sytuacji następnym razem.
Funkcję zapisywania zdjęć możecie wyłączyć w aplikacji, ale jeżeli chcemy, aby nasz robot był coraz mądrzejszy, warto dać mu możliwość nauki. Nie tylko my możemy robotowi dawać celne wskazówki, ale również on potrafi się odwdzięczyć. Na podstawie historii sprzątania potrafi ocenić, które pomieszczenia należałoby posprzątać w pierwszej kolejności. Ogólnie aplikacja cały czas potrafi nam coś podpowiadać, na przykład sugeruje utworzenie jakiejś dodatkowej strefy wymagającej częstszego sprzątania. Było sporo o zaletach tego sprzętu. To może powiedzmy też o wadach. Czy są jakieś? Każdy robot ma jakieś wady. Pierwszą z nich może być relatywnie głośna praca. Niezależnie od większej czy mniejszej mocy, było to w okolicach siedemdziesięciu decybeli. Jeszcze większy hałas generuje natomiast stacja w trakcie opróżniania pojemnika na brud. Opróżnianie jest jednak szybkie, a w konkurencyjnych modelach bywa jeszcze głośniejsze. A skoro mowa o stacji, to pewnym uniedogodnieniem jest sposób opróżniania i uzupełniania pojemników z wodą. Otwierają się bardzo szeroko. Jest to zapewne podyktowane łatwiejszym myciem wnętrza, ale przydałby się też jakiś mniejszy korek, przynajmniej w pojemniku na czystą wodę. Kolejna wada dotyczy sposobu nawigacji. Robot ma co prawda liczne sensory, w tym kamerę do identyfikacji obiektów, ale nie oznacza to, że niczego nie dotyka. Niezależnie od stworzonej mapy, co jakiś czas robot dotyka zderzakiem ścian i innych napotkanych obiektów. Ponadto pomimo diody L E D umieszczonej pod kamerą, robot potrzebuje dostatecznej ilości światła, aby się nie zgubić. W przeciwieństwie do Roomby, roboty z laserową nawigacją nie potrzebują światła, ale za to miewają problemy z firankami. Z nimi Roomba radzi sobie rewelacyjnie, więc jest tutaj coś za coś. Brak lasera na górnej pokrywie sprawia też, że Roomba jest nieco niższa i wjedzie pod większą ilość mebli. Ostatnia wada to to, że robot, chociaż sam rewelacyjnie odkurza, to potrafi się szybko sam zabrudzić. Nie zawsze będzie wyglądał więc równie pięknie jak na samym początku. Podsumowując, muszę jednak powiedzieć, że jest to świetny sprzęt, który pozwoli zaoszczędzić dużo czasu na sprzątanie. Nie tylko świetnie odkurza i mopuje, ale też potrafi sam się opróżnić, uzupełnić zbiornik na czystą wodę, a także umyje i wysuszy mopa. Posiada naprawdę dużo inteligentnych funkcji, a pomimo tego jest całkiem prosty w obsłudze. Tym samym może być to rewelacyjny pomysł na prezent dla kogoś, komu chcemy dać zaoszczędzić dużo cennego czasu.
Kto nie powinien kupować tego modelu? Myślę, że przede wszystkim osoby, które mają już w domu którąś z nowszych Roomb. Oczywiście Roomba Combo dziesięć Max dodaje kilka nowości, ale nie są to aż tak duże zmiany, aby specjalnie zmieniać poprzednika na nowszy model. Robot pod wieloma względami przypomina chociażby testowaną przeze mnie niedawno Roombę Combo J dziewięć plus. Na mojej stronie znajdziecie też cenne porównanie poszczególnych modeli, co pomoże Wam dokonać najlepszego wyboru. Tymczasem dziękuję Wam za uwagę i proszę o polubienie tego filmu, zostawienie komentarza, a także o subskrybowanie kanału. Pozdrawiam.